Publiczne jednostki służby zdrowia udzielające w 1999 roku świadczenia zdrowotne w ramach umowy z kasą chorych we Wrocławiu to SPZOZ w Świdnicy, w skład którego wchodziły 4 szpitale, w tym 3 w Świdnicy i 1 w Żarowie, 4 przychodnie rejonowe, 8 wiejskich ośrodków zdrowia, higiena szkolna, protezownia, a także pogotowie ratunkowe w Świdnicy. W skład SPZOZ w Świebodzicach wchodził szpital i przychodnia rejonowa, 3 wiejskie ośrodki zdrowia i pogotowie ratunkowe. SPZOZ Strzegom to przychodnia, 4 wiejskie ośrodki zdrowia i pogotowie ratunkowe. Poza tym działały również inne podmioty, takie jak przychodnie przy zakładach przemysłowych i pierwsze praktyki lekarza rodzinnego. Reforma służby zdrowia wprowadziła system ubezpieczeń zdrowotnych, kasy chorych, a także instytucje lekarza rodzinnego. Powiaty stały się organem prowadzącym placówki.
W ramach transformacji ustrojowej państwo polskie przeprowadziło 4 tak zwane reformy Buzka. Jedną z nich była reforma administracyjna, powołująca między innymi na nowo powiaty. Od 1999 roku powiat świdnicki przejął zadania z zakresu ochrony zdrowia. Nadzorował wtedy 4 zakłady opieki zdrowotnej zlokalizowane w Świdnicy, w Świebodzicach, w Strzegomiu i w Jaworzynie Śląskiej. Były to zarówno szpitale, jak i tak zwane przychodnie. Punktem zwrotnym w procesie rozwoju ochrony zdrowia w zakresie otwartego lecznictwa była decyzja zarządu powiatu obejmująca swym zasięgiem cały powiat dotycząca prywatyzacji ośrodków zdrowia. Od 2000 roku funkcjonują niepubliczne zakłady opieki zdrowotnej, które realizują świadczenia zdrowotne nieodpłatne na rzecz mieszkańców naszego powiatu.
1 stycznia 2001 roku powstaje samodzielny publiczny zespół opieki zdrowotnej w Świdnicy po przyłączeniu SPZOZ Świebodzice do SPZOZ Świdnica. 1 styczeń 2002 rok to wydzielenie ze struktur SPZOZ Świdnica przychodni rejonowej w Świebodzicach i przekazanie jej gminie Świebodzice. 1 stycznia 2004 roku nastąpiła likwidacja oddziału chorób zakaźnych w szpitalu przy ulicy Wojska Polskiego 2 w Świdnicy i przeniesienie go do specjalistycznego szpitala zespolonego imienia Stefana Batorego w Wałbrzychu.
Okres minionych 15 lat To proces przekształceń struktur szpitalnych, w ramach którego aktualnie funkcjonują dwa publiczne zakłady opieki zdrowotnej, czyli Szpital Latawiec, do którego przynależy oddział reumatologiczno-rehabilitacyjny w Żarowie oraz Świdnickie Pogotowie wraz z trzema podstacjami w Świebodzicach, w Strzegomiu i w Jaworzynie Śląskiej. W ramach tych przekształceń doszło w pewnym momencie do przejęcia szpitala w Świebodzicach przez Świdnicki ZOZ. A nieco później szpital w Świebodzicach został przekazany gminie Świdnica, która podjęła decyzję o jego prywatyzacji.
1 kwietnia 2004 roku gmina Świebodzice tworzy niepubliczny zakład opieki zdrowotnej Mikulicz spółka z ograniczoną odpowiedzialnością na bazie majątku dawnego szpitala rejonowego w Świebodzicach. Prezentujemy niektóre placówki, które funkcjonują na terenie powiatu świdnickiego.
Szanowni Państwo, witam serdecznie w Szpitalu Mikulicz w Świebodzicach.
Jesteśmy tu dla Państwa przez 24 godziny na dobę, zarówno w części ambulatoryjnej, jak i szpitalnej. W części ambulatoryjnej w POZ-cie, w gabinetach specjalistów, w gabinecie pomocy świątecznej i nocnej, w szpitalu, w oddziałach dwóch internistycznych, chirurgicznym, ginekologiczno-położniczym i pediatrycznym.
Posiadamy również jedyny w powiecie zakład opiekuńczo-leczniczy, hospicjum stacjonarne oraz oddział geriatrii.
Jest to nasza specjalna propozycja skierowana do starszych pacjentów, kompleksowej opieki nad nimi, co w połączeniu z możliwościami rehabilitacyjnymi, kinezyterapia, fizykoterapia, terapia zajęciowa daje doskonałe efekty.
Mamy również specjalną ofertę dla przyszłych mam, które otaczamy kompleksową opieką. Prowadzimy szkołę rodzenia, w której kobiety mogą przygotować się do porodu i macierzyństwa.
Możecie na nas liczyć zarówno od narodzin aż do wieku podeszłego, o każdej porze dnia i nocy.
Świdnicki Latawiec jako jednostka publiczna zapewnia pacjentom dostęp do najnowocześniejszych metod leczenia zakontraktowanych przez NFZ. Do dyspozycji pacjentów jest laboratorium diagnostyczne i mikrobiologiczne, poradnie i pracownie specjalistyczne. Obecnie szpital przyjmuje 3 razy więcej pacjentów niż przed laty.
Samodzielny Publiczny Zespół Opieki Zdrowotnej w Świdnicy prowadzi swoją działalność w dwóch lokalizacjach. To jest w Regionalnym Specjalistycznym Szpitalu Latawiec, przed którym obecnie się znajdujemy, oraz w szpitalu w Żarowie. Jesteśmy jednym z najnowocześniejszych i największych szpitali powiatowych w Polsce.
To, co nas wyróżnia, to niewątpliwie wysoka jakość świadczonych usług medycznych. Jakość ta potwierdzana jest przez różnego rodzaju audyty zewnętrzne, przyznane certyfikaty oraz udział w prestiżowych rankingach. Obecnie posiadamy certyfikaty w zakresie spełniania norm ISO dotyczące systemu zarządzania jakością, zarządzania środowiskiem oraz bezpieczeństwem i higieną pracy. W grudniu ubiegłego roku po raz trzeci, kolejny, otrzymaliśmy certyfikat akredytacyjny Ministra Zdrowia, który to certyfikat przyznawany jest szpitalom spełniającym najwyższe standardy jakości. Również w ubiegłym roku Dziennik Rzeczpospolita uznał nas za najlepszy publiczny szpital na Dolnym Śląsku oraz 15 w kraju. Nasz szpital jest szpitalem bardzo dobrze zinformatyzowanym. Dzięki skutecznemu aplikowaniu uzyskaliśmy na ten cel z funduszy unijnych ponad 1 700 000 złotych. Prowadzona od wielu lat przy udziale władz powiatu świdnickiego rozsądna restrukturyzacja w połączeniu z profesjonalnym zarządzaniem i zaangażowaniem całej załogi szpitala pozwoliła na istotną poprawę sytuacji finansowej szpitala w ostatnich latach. Zarówno za rok 2012, jak i 2013 szpital osiągnął pozytywny wynik finansowy. Dzięki temu mogliśmy pozwolić sobie na zakup nowoczesnego sprzętu i ciągły rozwój szpitala pod względem medycznym. Wśród najważniejszych zakupów zrealizowanych w ostatnich latach wymieniłbym artroskop, mamograf czy ostatnio laparoskop 3D. Kolejnym wyzwaniem, które chcemy podjąć, jest budowa przy szpitalu Latawiec pracowni rezonansu magnetycznego. W tej chwili opracowujemy koncepcję budynku i myślę, że jest szansa, żeby rozpocząć budowę jeszcze w tym roku. Bardzo duże znaczenie ma dla nas podnoszenie kwalifikacji przez pracowników szpitala. Dzięki temu mogliśmy uruchomić w oddziale chirurgicznym pododdział chirurgii onkologicznej, a wkrótce rozpocznie działalność pododdział angiologii przy oddziale kardiologicznym. W planie mamy również uruchomienie wielu poradni przyszpitalnych, poradni specjalistycznych, które niewątpliwie poszerzą ofertę usług zdrowotnych dla mieszkańców naszego powiatu.
15 lat w lecznictwie zamkniętym na terenie miasta Świdnica bardzo dużo się zmieniło, a szczególnie w pionie matki i dziecka. Od 4 lat jesteśmy certyfikowanym oddziałem z patologią ciąży, drugi stopień referencyjności, mówiący o tym, że możemy rodzić pacjentki już od 32 tygodnia. Dzięki bardzo dobrej i wysokospecjalistycznej kadrze na oddziale ginekologiczno-położniczym, jak i na oddziale noworodkowym. Mamy bardzo dużą ilość porodów, w związku z tym patologia, która jest przekazywana z ościennych oddziałów, takich jak Dzierżoniów, Świebodzice, W związku z tym, żeby bardziej uświadomić pacjentki i przygotować do porodu, zorganizowaliśmy na wysokim poziomie szkołę rodzenia, która też jest certyfikowana przez Urząd Wojewódzki, czyli w pionie matki i dziecka w tym okresie bardzo dużo się zmieniło.
Powiatowe Pogotowie Ratunkowe w Świdnicy powstało w 2000 roku jako samodzielna jednostka. Zostało wydzielone i stworzone z pogotowi z terenu Świdnicy, Strzegomia i Świebodzic i od 2000 roku funkcjonuje jako jednostka samodzielna Powiatowe Pogotowie Ratunkowe. Przeszliśmy wszelkie zmiany, jakie dokonywały się w ochronie zdrowia i w tej chwili pracujemy w systemie Państwowego Ratownictwa Medycznego, gdzie zakontraktowane z Narodowym Funduszem mamy 5 karetek systemowych, czyli 2 karetki z lekarzem i 3 karetki bez lekarza w składzie z ratownikami medycznymi. Stacjonujemy w 4 lokalizacjach. Główną naszą bazą jest ta baza tutaj w Świdnicy i tutaj stoją 2 karetki, jedna karetka z lekarzem, jedna karetka bez lekarza. Oprócz tego mamy podstację w Świebodzicach, w Strzegomiu i w Jaworzynie Śląskiej i realizujemy wyjazdy do stanów nagłych, do zachorowań i stanów nagłych na terenie całego naszego powiatu. W 2013 roku takich wyjazdów zrealizowaliśmy 13,5 tysiąca. Najwięcej razy wyjeżdżaliśmy do zachorowań, a z czego 2128 to były wypadki na terenie naszego powiatu, jakie się wydarzyły. Karetka ta, którą mamy w tle z tyłu za moimi plecami, jest to jedna z nowszych karetek, kupiona w 2012 roku, natomiast w 2013 roku w grudniu kupiliśmy jeszcze jedną karetkę o takim samym standardzie, z takim samym wyposażeniem, która stacjonuje i jeździ na podstacji w Świebodzicach. Natomiast oprócz działalności podstawowej prowadzimy jeszcze zadania w ramach nocnej świątecznej opieki lekarskiej i pielęgniarskiej. Są to zadania, które przejmujemy w godzinach, kiedy zamknięte są przychodnie podstawowej opieki zdrowotnej, czyli w dni robocze od godziny 18 do godziny 8 rano i we wszystkie dni wolne od pracy i święta i soboty. Te zadania realizujemy. W ramach tych zadań mamy 4 gabinety lekarsko-pielęgniarskie. To są 2 umiejscowione w naszej stacji, jeden w szpitalu Mikulicz, który jest naszym podwykonawcą tej umowy, i jeden gabinet lekarsko-pielęgniarski w podstacji w Strzegomiu. W ramach tych zadań realizujemy również wizyty domowe u pacjentów.
Jeszcze jednym naszym dodatkowym zadaniem są zadania dotyczące transportów pacjentów z przychodni do szpitala, na konsultacje, jak również z domu na konsultacje czy na badania tych pacjentów, którzy nie są w stanie sami do tej przychodni czy na tą konsultację się udać. Rozpoczęliśmy w kwietniu tego roku budowę nowej siedziby na działce w okolicy szpitala Latawiec. Budowa jest w toku, pogoda nam sprzyja, już powstają pierwsze mury i myślę, że zakończy się tak, jak jest wpisane w umowie, czyli w listopadzie tego roku i w przyszłym roku będziemy mogli spotkać się już na nowym terenie, w nowej siedzibie, gdzie na pewno zdecydowanie poprawią się warunki dla pacjentów, którzy będą odwiedzać nocną i świąteczną opiekę lekarską, dla naszych samochodów, bo będą stały w zamkniętych pomieszczeniach zadaszonych, no i dla pracowników te warunki socjalne będą na pewno zdecydowanie lepsze.
Mimo powracającej, bardzo kontrowersyjnej dyskusji na temat ewentualnej prywatyzacji czy to pogotowia, czy szpitala w Świdnicy, mocno chcę podkreślić, że nie znajdujemy żadnego uzasadnienia dla przyjęcia takiego kierunku rozwoju tych placówek. Tym bardziej, że zarówno szpital Latawiec, jak i pogotowie ratunkowe w Świdnicy uzyskują pozytywny wynik finansowy. Na potwierdzenie tych słów przygotowujemy nową siedzibę pogotowia, która powstaje na naszych oczach.
Świadczenia z zakresu ambulatoryjnej opieki zdrowotnej w 1999 roku udzielało 30 placówek, a obecnie 71 publicznych i niepublicznych zakładów opieki zdrowotnej, w tym w Świdnicy w roku 1999 świadczeń udzielało 14 zakładów opieki zdrowotnej, a w roku 2014 25 zakładów opieki zdrowotnej i 13 indywidualnych praktyk stomatologicznych. Podstawowym ogniwem systemu udzielania świadczeń jest lekarz podstawowej opieki zdrowotnej, którym najczęściej jest lekarz specjalista medycyny rodzinnej. Odpowiedzialny jest on za leczenie oraz prowadzenie profilaktyki zdrowotnej zapisanych do niego pacjentów. W przypadku, gdy choroba pacjenta wymaga leczenia specjalistycznego, lekarz POZ wydaje skierowanie do poradni specjalistycznej lub szpitala. W 1999 roku w zakładach publicznych w powiecie świdnickim udzielono 467 988 porad, natomiast w roku 2012 było ich 649 648.
Niepubliczny Zakład Opieki Zdrowotnej Ars Medica świadczy usługi medyczne dla szeregu instytucji, osób prywatnych oraz w ramach zawartych kontraktów dla pacjentów Narodowego Funduszu Zdrowia. Misją naszej przychodni jest świadczenie na rzecz pacjentów wysokospecjalistycznych usług medycznych w sposób profesjonalny, i sposób taki, który by satysfakcjonował pacjentów. Ponieważ budynek naszej przychodni zlokalizowany jest w centrum Świdnicy, z dogodnym dojazdem środkami komunikacji miejskiej, pozwala to na dotarcie jak najszybciej w razie nagłych zachorowań. Budynek posiada przestronne korytarze, które pełnią funkcję poczekalni, gdzie pacjenci mogą wygodnie i w spokoju oczekiwać na wizytę u lekarza. W naszej przychodni do dyspozycji pacjenta jest szereg poradni podstawowej opieki zdrowotnej z bardzo dobrze działającą poradnią dla dzieci, gdzie zatrudniony jest 3 pediatrów. Oprócz tego szereg poradni specjalistycznych, z których wymienię takie jak poradnia alergologiczna, poradnia wad postawy, poradnia ortopedyczna oraz poradnia zdrowia psychicznego dla dzieci i młodzieży. Poradnie i pracownie wyposażone są w nowoczesny sprzęt, który spełnia wymogi standardów europejskich. Zakupiony został też do gabinetu rentgenowskiego nowy aparat RTG oraz aparat densytometrii, który służy do diagnostyki osteoporozy, do badania gęstości kości. W poradniach specjalistycznych pracują lekarze specjaliści, którzy są otwarci na potrzeby zdrowotne naszych pacjentów. W naszej przychodni Ars Medica został wdrożony system zarządzania jakością odpowiadający wymaganiom normy ISO 9001:2009 i obejmuje on w szczególności udzielanie świadczeń zdrowotnych i diagnostykę pacjentom w trybie ambulatoryjnej, zarządzanie pracami administracyjno-gospodarczymi, zaopatrzeniem przychodni, zarządzanie infrastrukturą techniczną przychodni, zarządzanie zasobami ludzkimi oraz administrowanie systemem zarządzania jakością. Pracownicy naszej placówki stworzyli przyjazną, rodzinną atmosferę dla pacjentów, co powoduje, że pacjenci tutaj czują się komfortowo, mogą liczyć na naszą życzliwość, pomoc i otwartość w rozwiązywaniu wszystkich problemów.
Zespół Usług Medycznych Medyk powstał w lutym 1999 roku, więc rok 2014 jest rokiem 15-lecia funkcjonowania firmy. Świadczymy kompleksowe usługi medyczne obejmujące podstawową opiekę zdrowotną, lekarz, pielęgniarka, położna, rehabilitację leczniczą, zarówno usługi lekarza, jak i zabiegi fizjoterapeutyczne, stomatologia, Leczenie psychiatryczne i uzależnień obejmujące poradnię zdrowia psychicznego, poradnię leczenia uzależnień, poradnię psychologiczną. Dwie pierwsze wymienione przeze mnie to są poradnie działające również w ramach kontraktu z Narodowym Funduszem Zdrowia. Ambulatoryjna opieka specjalistyczna działa kilkanaście poradni specjalistycznych, w tym 13 w ramach umowy z Narodowym Funduszem Zdrowia, w tym unikatowa poradnia leczenia bólu, która jako pierwsza na Dolnym Śląsku i 17 w kraju posiada od 2009 roku certyfikat Polskiego Towarzystwa Badania Bólu. Świadczymy również usługi diagnostyczne w zakresie pracowni diagnostyki laboratoryjnej, jak i pracowni ultrasonograficznej. Firma w 2007 roku wdrożyła system zarządzania jakością wypełniający normę ISO 2001-2009 i do dzisiaj ten certyfikat, tą normę wypełniamy. W firmie pracuje ponad 120 osób, z tego ponad 80% to jest personel medyczny. O znaczeniu roli firmy świadczy fakt, że w 2013 roku w każdy dzień roboczy odwiedziło nas ponad 1000 pacjentów.
Witamy w Przychodni Zdrowia w Strzegomiu. To jest jedna z dwóch naszych przychodni, jedna w Strzegomiu, druga w Roztoce. Niewielka to przychodnia, przychodnia lekarza rodzinnego, gdzie pacjenci nie są anonimowi, to nas wyróżnia na tle innych przychodni. Każdy pacjent ma doskonałą opiekę i każdy pacjent wie, czego może tu otrzymać. Oprócz podstawowej opieki zdrowotnej pacjent może otrzymać również specjalistyczne poradnie lekarskie, wszystko w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia, tak samo jak medycyna pracy. Jednocześnie pacjent może korzystać jak z przychodni w Roztoce, tak i z przychodni w Strzegomiu. W naszej przychodni można skorzystać z usług i porad wielu lekarzy specjalistów. Znajdujemy się w jednym z gabinetów specjalistycznych w poradni okulistycznej, gdzie można otrzymać pełną kompleksową obsługę w zakresie chorób oczu. Jednocześnie nasze pacjentki mogą korzystać z badań lekarza ginekologa, naszej położnej. Mamy pacjentów, mamy lekarza, który przyjmuje w zakresie dermatologii, psychiatrii, można wykonać również badania USG dopplerowskie oraz poradnię kardiologiczną. Obsługujemy również firmy w pełnym zakresie związanym z medycyną pracy i obsługę pracowników w zakresie ochrony zdrowia pracujących.
Witam Państwa z Centrum Usług Medycznych Eskulap w Świdnicy. Nasza placówka powstała 1 czerwca 2000 roku I świadczy usługi w ramach umowy z Narodowym Funduszem Zdrowia, osobom prywatnym, instytucjom prywatnym oraz zakładom pracy, które pobierają usługi w ramach medycyny pracy. Przez okres 14 lat działalności całkowicie zmodernizowaliśmy naszą placówkę, remontując ją i wyposażając gabinety lekarskie. Świadczenia opieki zdrowotnej udzielamy z zakresu podstawowej opieki zdrowotnej, specjalistycznej opieki zdrowotnej, psychiatrii, rehabilitacji medycznej oraz stomatologii. Posiadamy szeroko rozwiniętą diagnostykę laboratoryjną, rentgenowską oraz mamograficzną, która przechodzi przez liczne kontrole i sprawdziany, a jej bardzo dobre oceny potwierdzone są przez certyfikaty i zaświadczenia. Aby wyjść naprzeciw potrzebom pacjentów, w przychodni znajduje się apteka, sklep ortopedyczny, punkt optyczny oraz pracownia audiologiczna. Jakość usług medycznych poświadczona jest otrzymanym certyfikatem systemu zarządzania jakością 9001:2008. Wysoka jakość wykwalifikowanego personelu medycznego w przychodni, jak i również personelu pomocniczego, pomogła nam w zdobyciu szeregu nagród cennych dla nas bardzo. Są to w 2008 roku i 2009 otrzymane Perły Medycyny oraz w roku 2011 Rzetelni w ochronie zdrowia.
Niepubliczny Zakład Opieki Zdrowotnej Caritas, Stacja Opieki Centrum Pielęgniarstwa Rodzinnego, Rehabilitacji i Opieki Paliatywnej został powołany do działalności 14 czerwca 2004 roku na mocy dekretu erygującego Ignacego Deca, biskupa świdnickiego.
Powstały wtedy stacje w Świdnicy, w Żarowie, w Bielawie, w Ząbkowicach, w Dzierżoniowie, w Świebodzicach, Dobromierzu i Lądku. Świadczymy usługi medyczne w zakresie pielęgniarstwa rodzinnego, opieki długoterminowej, medycyny szkolnej, położnictwa. 1 lipca 2011 roku została otwarta nowa rehabilitacja. Właśnie znajdujemy się na terenie tej rehabilitacji. Została ona przeniesiona z ulicy Spółdzielczej. W 2008 roku została otwarta nowa rehabilitacja w Kudowie, w 2009 nowa rehabilitacja w Roztoce. 12 grudnia 2007 roku został otwarty drugi zakład, Niepubliczny Zespół Opieki Zdrowotnej Ojca Pio. W tym zakładzie pracują pielęgniarki opieki długoterminowej w takich miejscowościach jak Bolków, Świdnica, Ząbkowice, Bielawa, Głuszyca. 12 grudnia 2007 roku jeszcze w tym zakładzie Ojca Pio, dlatego on został powołany, ponieważ było bardzo duże zapotrzebowanie właśnie na opiekę długoterminową. Wychodząc teraz na potrzeby społeczeństwa, dyrekcja zakładu, ksiądz biskup Ignacy Dec doszli do wniosku, że należy otworzyć nowy zakład. To będzie zakład hospicjum imieniem Ojca Pio. Będzie to hospicjum wyjazdowe i hospicjum stacjonarne i również zakład, oddział, zakład opiekuńczo-leczniczy dla osób starszych. W tej chwili trwają remonty na ulicy Przyjaźni 2, bo tam będą te dwa zakłady. Będą otwarte, tak myślimy, przymierzamy się do daty 1 styczeń 2015 rok.
Choć pacjenci i chorzy zwykle mają większe oczekiwania, to jednak zgodnie z Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej każdy ma prawo do bezpłatnej ochrony zdrowia. Obywatelom, niezależnie od ich sytuacji materialnej, władze publiczne zapewniają równy dostęp do świadczeń opieki zdrowotnej finansowanej ze środków publicznych.
Wielkim trudem i staraniem, mimo znanej mizerii finansowej powiatów, wydatkowaliśmy na służbę zdrowia w naszym powiecie kwotę ponad 10 milionów złotych. Najważniejsze, że mimo zadłużenia powiatu, służy to przede wszystkim mieszkańcom naszego powiatu oraz rozwojowi obydwu placówek. Wszystkie działania zarządu powiatu, jak i Rady Powiatu w Świdnicy skierowane są przede wszystkim na stabilizację pracy zarówno szpitala, jak i pogotowia oraz na rozwój tych placówek. Pamiętajmy, że z jednej strony jest pacjent, a z drugiej strony szpital i pogotowie to znaczący pracodawcy w naszym powiecie. Czynimy wszelkie starania, aby służyć rozwojowi zarówno szpitala, jak i pogotowia ratunkowego. Wspieramy wszystkie zadania i aspiracje tych placówek, ponieważ zdrowie jest nade wszystko.